Cześć, witam Was. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć i pokazać troszeczkę, jakie ćwiczenia wykonuję, by sobie schudnąć, ponieważ waga poszła do góry, więc teraz chciałabym ją zrzucić. Słuchajcie, moja waga zazwyczaj miałam ją 50 kilo, to była taka stała, przez 10 lat ona się w ogóle nie poszła do góry, nie poszła w dół, także taka stała waga, gdzie nie potrzebowałam żadnych ćwiczeń, jadłam słodkie, naprawdę nie dbałam o nic, praktycznie nie potrzebowałam. No i po Borysie, jak go urodziłam, no to wiadomo, waga poszła do góry. Siedziałam również w domu, bo po operacji też nie chodziłam do pracy, no i teraz też nie byłam. Także rok czasu posiedziałam, także wiadomo, że człowiek przytył. No ale jakieś ponad 3 tygodnie temu kupiliśmy Orbitreka, no i codziennie na nim teraz ćwiczę. Słuchajcie, zanim zaczęłam ćwiczyć, moja waga poszła do ważyłam 68 kilo, więc to jest dużo jak na mnie, gdzie ja naprawdę zawsze byłam szczupła <laughs> i wysoka. No i teraz słuchajcie, no 2 kilo mniej po 3 tygodniach ćwiczeń, także naprawdę, słuchajcie, odrzuciłam na pewno słodkie, to jest przede wszystkim, to był mój priorytet, gdzie ja uwielbiam słodkie, uwielbiam ciasteczka, ciasta różnego rodzaju, lody, no wszystko, po prostu batoniki. No i to odrzuciłam, tak. Do tego doszły ćwiczenia. Jem pozostałe rzeczy tak jak jadłam, kolację, no wiadomo, no też tam ja zawsze mało jadłam albo w ogóle, ewentualnie warzywa, tak? No to czy sałatę, no to jest takie coś. Ale obiady normalnie jem, czy ziemniaki, czy makaron, to nie ma problemu. Ja nie jestem, słuchajcie, żadnym ekspertem od diet, ani od ćwiczeń, bo robię to praktycznie sama dla siebie i dopiero co na przykład używam niektórych sprzętów, gdzie nigdy wcześniej nie używałam. No to słuchajcie, mogę Wam pokazać, żeby to udowodnić. Ważyłam 68 kilo. No i teraz wchodzę na wagę. 66, czyli 2 kg schudłam. Jestem troszeczkę ubrana, teraz jestem w butach, wtedy się ważyłam, jak ważyłam 68 po kąpieli, więc bez ciuchów.
No i może troszeczkę Wam pokażę, co ja robię tutaj. Także słuchajcie, Orbitrek jest używany, tak jak mówiliśmy, że nie będzie, znaczy bałam się, o tak, bałam się, że <laughs> będzie kurze albo ciuchy jakie zbierać, tak? Pranie albo właśnie robił zawieszak. Nie, używam go, także tutaj jest spoko. A, jeszcze coś Wam chciałam powiedzieć. Słuchajcie, no w Anglii, pod koniec Anglii, tam 2 miesiące chyba jeszcze jak byliśmy, Emil mnie tam motywował, żeby biegać. No nie lubię biegać, no wiem, że to jest super sprawa, ale naprawdę no nigdy nie lubiłam i mówię, no dobrze, to teraz spróbujemy. 2 miesiące biegałam, nie za długie dystanse, tam już nawet nie pamiętam, tam było kilometr ponad też, tak, no nie pamiętam już naprawdę, ale nie dużo, tam z 10-15 minut to było naprawdę, czy 12 minut to było w maksie, gdzie każdy mówi, że o, trzeba biegać tam minimum chyba 25 czy tam 30, żeby zaczęło się spalać tłuszcz. U mnie to było inaczej, ja biegałam, mówię, 12 do 15 w maksie minut, plus ćwiczenia robiłam. Ja ćwiczę z Kuczajem dla początkujących, tam jest taki program, naprawdę 10-minutowy, świetny program. No i przez tam 2 miesiące ja schudłam dobre 8 kilo. No i potem po przyjeździe tutaj do Polski, bo nie pracowałam i rzeczywiście no, jadłam te ciasta z tych cukierni i to wszystko i naprawdę 8 kilo przyszło znowu do góry. Także ja mówię, no nie, nie wierzę w to, że już jest 8 do przodu, nie? Także mówię, no nie, teraz muszę się wziąć za siebie i po prostu kontynuować. Dobrze, że mam pracę, bo na pewno dużo też chodzę, więc i ruchu dużo mam, także naprawdę to mi też pomoże. A dobrze, słuchajcie, ja tak tylko troszeczkę pokażę sobie, właśnie mogłam już od razu mówić i Wam pokazywać, bo ja już jestem, mówię, po rozgrzewce, także to teraz tylko pokazuję, co ja robię codziennie. Mam taki trening na Orbitreku, że najpierw sobie jadę pomalutku, luźniutko, leciutko po prostu wszystko działa i się wspina do góry, czyli na podgórkę, czyli na poziom trudniejszy, cięższy, także nogi odczuwają to. Następnie potem spada w dół znowu leciutko i ja sobie taki po prostu ustawiłam program dla mnie, czyli, bo nie wiedziałam też, który będzie najlepszy, ale wydaje mi się, że ten jest w porządku. Robię sobie kilometr 200, nie przesadzam z treningami, ponieważ ja nigdy naprawdę nie ćwiczyłam, nie potrzebowałam i naprawdę się tym nigdy nie interesowałam, bo mówię, no jak nie muszę, to nie muszę, nie? Teraz troszeczkę jednak stwierdziłam, że trzeba to zrzucić. No i tak postanowiłam sobie poćwiczyć. Słuchajcie, dobra. Schodzę z Orbitreka.
Bo tutaj nie o to chodzi, że będę jechać teraz 10 minut na Orbitreku. Bo tak robię, tylko 10 minut, 1000, kilometr 200. Słuchajcie, teraz chciałabym Wam pokazać, jakie robię ćwiczenia na nogi, gdzie nigdy nie robiłam. Ławeczka się przydała również dla mnie, którą Emil zakupił. On codziennie na niej ćwiczy, a ja dopiero co zaczynam. Słuchajcie, ja sobie robię troszeczkę na uda. Najpierw sobie pokażemy tutaj Wam, chciałabym pokazać przód. Także wchodzę sobie tak tutaj. Ciężarek jest, żeby troszeczkę było obciążenie na tych nogach. No i sobie robię tak, 3 serie po 10 razy. Naprawdę nie przemęczam się, nie robię za dużo. Wiadomo, z czasem to będzie się zwiększać. Na początek, bo naprawdę dopiero to robię od Orbitreka z 3 tygodnie, jak mówiłam, a to dopiero robię gdzieś tak z tydzień. Więc słuchajcie, oto pokażę sobie tam troszeczkę, jak ja to robię. I słuchajcie dziewczyny, w tym momencie super napinają się mięśnie ud. Naprawdę ja je tutaj bardzo czuję napięte. Ćwiczenie nie należy tutaj akurat to do ciężkich, jednak wszystkie mięśnie odczuwam. Dobrze, słuchajcie, jeszcze jedno ćwiczenie na nogi, które chciałabym również pokazać. To, poczekajcie chwileczkę, sobie zmienię ciężarek, żeby był mniejszy, ponieważ też nigdy nie robiłam, a według mnie teraz jak będę pokazywać ćwiczenia w tył, to mogę Wam powiedzieć, że jest dla mnie o wiele ciężej. Dlatego ciężarek jest mniejszy. Dobra, no to zaczynamy. Też nie jest zbyt łatwo, żeby tutaj wejść i to zrobić, no ale mam nadzieję, że się uda. Jestem już, ok. Słuchajcie, trzymam się tutaj, zawsze mi wygodniej. Nogi sobie zaczynamy napinać. Słuchajcie, już po takich ćwiczeniach również robię 3 serie po 10 razy, żeby też nie za dużo na sam początek. Bardzo czuję już, nie? Jak się robi też tutaj tył nóg, czyli też moje uda się ujędrniają, bo wiadomo, no każda dziewczyna chciałaby mieć fajne nogi ujędrnione, żeby to fajnie wyglądało potem, jak jest lato, wiecie, nie? W sukience czy coś. Dobrze, także to jest też super jedno z takich fajnych naprawdę ćwiczeń, które też polecam Wam.
No to teraz pokażę Wam jeszcze dwa ćwiczenia, które dla mnie to też jest nowość. Słuchajcie, jeszcze właśnie jedno ćwiczenie na nogi. Tylko sobie ściągnę gryf. A więc też nie znam tych ćwiczeń. Emil mi pokazał, jak mam je robić, także to też dla mnie nowość. Okej. Też odczuwam fajnie nogi przy tym, także wydaje mi się, że to kolejne dobre ćwiczenie. Również sobie robię, tutaj nie robię już 3 serii po 10, bo mówię, nie robiłam nigdy tych nóg, także teraz robię sobie z 20 razy tylko i to wszystko. Dla mnie 20 to i tak jest dużo. <laughs> No ale dobra, jedziemy. I sobie pomalutku ćwiczę moje nogi. Oczywiście ciężaru nie mam, <laughs> nie śmiejcie się. Ciężaru nie mam, bo to dla mnie jest na sam początek wystarczy. O. Dobra. Odkładamy. No i jeszcze pozostały mi ćwiczenia z kuczajem. Słuchajcie, z kuczajem, tak jak mówiłam, dla początkujących filmik jest 10 minut. Pokażę Wam tylko może kilka ćwiczeń, które wykonuję. Jednym z ćwiczeń to jest na brzuch, który wtedy pali. No to wiadomo, nasze nożyce, więc też robimy 10 sekund, nie, 30 sekund, przepraszam, 30 sekund i 10 sekund odpoczynku i potem drugi raz 30 sekund, 10 sekund odpoczynku. To jest jedno. Kolejnym na przykład ćwiczeniem, tak szybciutko jeszcze Wam pokażę, to są, jak to się mówi teraz, skłony, nie skłony, tylko te brzuszki, o, brzuszki, ale skrętne, więc robimy raz, dwa. I on też tak właśnie pokazuje. I też to samo, 30 sekund, dwie serie takie, 30 sekund. Potem 10 sekund przerwy. No i tak to wychodzi. Jeszcze jednym ćwiczeniem, którego nie za bardzo lubię, bo mi jest za ciężko jeszcze robić.
Jest coś takiego, ja Wam pokażę. On to robi, ja troszeczkę sobie ułatwiam. On to robi w taki sposób, że raz, dwa, trzy, cztery. On robi dwa razy, ja robię cztery. Schodzimy na dół i znowu raz, dwa, trzy, cztery i znowu. To jest dosyć ciężkie dla mnie ćwiczenie, jednak daję sobie radę. Jest tam parę takich ćwiczeń naprawdę świetne, również boczek, tak szybciutko pokażę też. O, tu żeby było wszystko podniesione i liczymy do 3, tam 30 sekund również, 10 sekund przerwy. I z tym ćwiczę, i z tym chudnę. <laughs> Dobra, czyli wydaje mi się, że pokazałam mniej więcej Wam, jak ja to robię i mam nadzieję, że niedługo będą te oczekiwane moje efekty. Także trzymajcie za mnie kciuki, motywujcie mnie, bo motywacja jest bardzo tutaj potrzebna. Łapka w górę, jeśli Wam się podobało. Pozdrawiam, buziaczki, do usłyszenia. Pa, pa! <laughs> Emil tutaj goni mnie z kamerą. Pa!